Chyba nie będzie niczym nowym, jeżeli powiem, że jesteśmy politycznie bardzo uwikłani, że jesteśmy podzieleni w narodzie i także w naszych rodzinach, wśród przyjaciół. Kiedy włączają się dzisiaj tematy polityczne, potrafimy sobie nieźle skakać do oczu. Papież Franciszek chce nas z tego wyciągnąć. Kiedy napisał encyklikę Fratelli tutti, to właśnie dlatego, że chce nam po- pokazać taką drogę ucieczki do przodu. Nie tyle chcę powiedzieć ci albo ci mają rację, ale chcę nam pokazać nową wizję. Dlaczego? Dlatego, że u podstaw chyba tego podzielenia, tych politycznych napięć jest jedno słowo – lęk. Politycy bardzo sprawnie go używają. Na przykład po prawej stronie. Wtedy, kiedy patrzymy na migrantów, kiedy oglądamy e, szczególnie zamachy terrorystyczne, kiedy widzimy fragmenty jakichś reportaży pokazujących nam kulturę e, braku godności kobiety w kulturze islamu, przynajmniej w niektórych regionach, bardzo łatwo stworzyć jeden klarowny obraz, obraz uchodźcy. To jest człowiek, który całkowicie ma inną kulturę niż chrześcijanie, człowiek, który tu przychodzi, aby zmienić nasz świat i, i nam zagrażać. Bardzo łatwo wtedy wybudować pewne, pewną koncepcję tych ludzi i tak naprawdę nigdy już nie dostrzec prawdziwie ich twarzy i cierpienia i wołania, ale żyć tym przekonaniem, oni przychodzą mi zrobić krzywdę. Natomiast po lewej stronie jest również lęk, na którym można zbudować kapitał polityczny. To lęk przed utratą wolności. I wydaje się, że to jest coś naturalnego, ale jednak można ten lęk powiększać. Na przykład e, mogę mieć lęk przed urodzeniem dziecka. I możemy mówić, jakie z tego powodu mogą być kłopoty, trudności. Możemy wręcz wmawiać kobietom, rodzinom, że właściwie posiadanie dziecka jest pewnym niebezpieczeństwem dla twojej wolności. Dlaczego? Dlatego właśnie, że nie mogę w pewnym momencie o moim życiu zadecydować. Dlaczego lęk jest sztuczny? Dlatego, że ostatecznie wtedy, kiedy pojawia się nowe życie w człowieku, nawet w tym najmniejszym zarodku, to nawet jeżeli to życie zakończę, to ja nie przestaję być mamą, a tata nie przestaje być tatą. I oni o tym wiedzą. Oni mogą powiedzieć, to życie się skończyło, albo my je skończyliśmy, albo nawet nie nazywać jeszcze osobą ludzką, ale wiedzieli, że pojawił się człowiek, który jest owocem jakoś ich spotkania. A potem wujek, który stał się dla tego dziecka wujkiem, dlatego że ono się pojawiło, a potem ciocia, a potem brat, a potem wuja, a potem społeczeństwo. I tak naprawdę tworzymy sieć, która obejmuje tak naprawdę całą ludzkość.
Gdyby się dobrze przyjrzeć temu lękowi przed urodzeniem dziecka, można powiedzieć, że lęk prawdziwy powinien być przed utratą tych wszystkich relacji. Jak one y, są zniszczone właśnie przez to, że niszczy się życie człowieka. I można by tak mówić i mówić i z jednej, i z drugiej strony, dlaczego te lęki odgrywają tak dominującą rolę. I papież Franciszek mówi, że kluczem jest właśnie to, abyśmy odczytali nasze życie, nasze wspólne życie. On mówi o przyjaźni społecznej, w sensie wręcz globalnym, jako marzenie. Marzenie, że możemy żyć dla siebie, z migrantami, z dziećmi nienarodzonymi, tworzyć realną sieć życia, które tego, czego najbardziej się boi, to egoizmu. I między innymi dlatego papież Franciszek mówi, nie ma sprzeczności między dwoma moralnymi obowiązkami. I to jest przesłanie dla każdego narodu, państwa, dla wszystkich polityków. Nie ma sprzeczności między otwartością na emigrantów i otwartością na życie nienarodzone. A nawet gdyby, gdyby ktoś powiedział, będę zajmował się jednym, a odrzucał drugie, to papież Franciszek mówi nie, tak naprawdę niszczysz relacje, niszczysz świat, niszczysz przyszłość, niszczysz marzenie o tym, że możemy żyć tak, żeby nie żyć dla siebie. Wiem, że temat migrantów i uchodźców jest dużo bardziej skomplikowany, że potrzeba rozsądku, rozeznania. Tak, to wszystko prawda. Dlatego papież Franciszek mówi zawsze i ciągle nie o globalnym rozeznaniu sytuacji, ale o lokalnym e, rozeznawaniu. Na przykład w jaki sposób pomóc uchodźcom, dzieciom i rodzinom na Lesbos. Przyjrzyjmy się tej sytuacji, popatrzmy tym ludziom w oczy. Ja miesiąc temu ponad byłem tam i patrzyłem tym ludziom w oczy. I mogę powiedzieć, że papież Franciszek mówi nam o tym, że gdybyśmy im ich spotkali, to byśmy już nigdy się nie zamykali na to marzenie, które niesie nam jego encyklika, która nie pozwala, aby chrześcijaństwo było sprowadzone do lewicy czy prawicy i żebyśmy też na nowo potrafili się zjednoczyć i w naszym narodzie, i w naszych wspólnotach, i w naszych rodzinach.